Dzień dobry.
Siema.
Dzisiaj chcę wam przekazać informację odnośnie tego, co my w ogóle będziemy robić na Pyrkonie i o tym, że zawieszamy kanał. Intro.
Intro.
A mówiłem, że materiał cały będzie z kaft i w ogóle bez montażu, bo nie mam na to czasu? Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. O co chodzi, Dawidzie? No jakby sytuacja jest taka, że mamy czerwiec. Co to znaczy dla nas studentów? Sesja.
Sesyjka, sesyjunia.
Ja jestem mocno w dupie, Marcel mówi chyba, że...
Że troszkę też, no.
No, że troszkę też jest w dupie, nie? Projekty, wykładziki, seminaria i inne takie tegesy, nie? Na przykład laboratoria. Niestety, jeśli mamy starcie z mojej edukacji, a podcast na YouTubie, no to sorry ludzie, nie?
No, coś w tym jest.
Więc wygląda to tak, że tymczasowo kanał jest zawieszony do końca czerwca, nie, do początku lipca.
Czerwca, czerwca. Tak.
Jeśli Marcel będzie miał czas, no to może uświadczycie go w jakichś edycjach solowych.
Może uda się coś zrobić, zobaczę.
No mnie raczej do końca czerwca nie uświadczycie, bo jest grubo.
Przejmujemy kanał.
<laughs> On przejmuje kanał, nie?
Fani persony, gadajcie, <laughs> o czym robić filmy.
Do tego właśnie Pyrkon, nie? Bo będą materiały poza tym dzisiaj i Pyrkono, no i jeszcze będą Pyrkonowe, bo właśnie Pyrkon jest, nie?
<laughs> Tak.
Jeśli wiecie z naszego, tej drugiej serii, w której nic nie robimy, to mówiliśmy, że na Pyrkonie będziemy. Tak, bo będziemy grzydaczami, super.
Yeah, będziemy siedzieć na bramkach i robić rzeczy.
Będziemy ogarniać kolejki na strefach anime.
Tak.
Anime i mangi, no na tej strefie to tam, nie?
Tak. Tak, tam.
Więc będziemy pracować. No i kiedy będziecie mogli nas spotkać? To zasadniczo cały czas, tylko nie każdego z nas.
Tak, no na przykład ty pracujesz w piątek, nie?
Ja na przykład pracuję w piątek do prawie końca piątku.
A ja w piątek mam wolne i będę sobie łaził ze swoim cosplayem też.
Dokładnie. Więc co my poza tym pracą będziemy na tym Pyrkonie robić? Będziemy mieli sprzęt, będziemy mieli dyktafon ze spoko miciem, będziemy mieli swoje fony i będziemy robić wywiady. Czy ludzie będą chcieli, czy nie będą chcieli. I
Czy wyrażasz na to zgodę? Nie. Okej, dobra, a więc jakie jest twoje ulubione anime?
okej. <laughs> I tak to mniej więcej będzie wyglądać. Jeśli nas znajdziecie, to będziecie mogli się właśnie załapać na taki wywiad. I ja jestem bardziej zdania, że wolałbym robić wywiady wideo. Nie wiem, jak to ostatecznie wyjdzie, bo nie mamy osoby do nagrywania, więc będziemy musieli sobie poradzić, a mój statyw jest zbyt niski, żeby postawić go na podłodze.
Mhm.
Więc będziecie mogli mieć okazję wystąpić w tym podcaście. I raczej będziemy to montować po nocach i nie wiem, na przykład materiał z piątku będzie w sobotę lub poślizgnie nam się noga i będzie obsługa 2 dni. Nie wiem.
No może być różnie, nie? Zwłaszcza teraz.
No zwłaszcza teraz, nie?
Ale coś będziemy pracować, ewentualnie nie będziemy spać, bo po co?
Tak. I będziemy łazić, a naszym centrum komunikacji będzie Instagram, na którego bardzo zapraszam, bo jest w opisie i tam, jeśli będziecie chcieli nas znaleźć, a będziecie mieli z tym problem, możecie pisać, rozumiecie?
No.
Pisać.
Na Twitterze też możecie. Też będę czytał.
Do tego mamy ogólnie w przeciągu całego Pyrkona 2 godziny, które są w czasie takim normalnym funkcjonowania, tak od 12 do 14, czy jakoś tak.
Aha.
Mamy w sobotę 2 godziny i chyba coś byśmy chcieli wtedy zrobić, chociaż nie wiem co. Jak nas dwóch można dorwać. Nie wiem, będziemy właśnie dawać informacje na Instagramie. Ale tak to poza tym to byśmy chcieli zrobić na pewno wywiady z wydawnictwami mang, a to raczej tak w godzinach koło pewnie 19.
Tak.
Przynajmniej tak dali nam info w zeszłym roku, że to byłaby najlepsza godzina, żeby do nich uderzyć, kiedy się zbierają, a nie kiedy mają ruch, więc także tego.
Yeah.
Jest problem mały taki, bo pytań nie mamy w głowie i tutaj przychodzi wasza też działka.
Wasza inicjatywa.
Wasza inicjatywa. Ogólnie potrzebujemy pytań i wy jesteście oczywiście we wszystkim lepsi od nas, więc tak, my jesteśmy tylko twarzą
No. My tylko mówimy rzeczy, my nie robimy researchu. Dokładnie.
i kontrowersyjnymi opiniami.
Tak, a to nie wszystko, co łibcast stworzy. Wy też to tworzycie. Wy jesteście tym, co w ogóle to trzyma, nie? Więc...
Póki was jest mało, możemy was słuchać, potem to będzie po prostu my.
Tak, tak. <laughs>
<laughs> Dlatego sekcja komentarzy jest dla was. Potrzebujemy jakichś fajnych pytań, które moglibyśmy konkretnie zadać wydawnictwom oraz jakichś fajnych pytań, o co moglibyśmy spytać się was, kiedy was spotkamy. Żeby nie było jakoś tak nudno, jakoś pytania typu twoje ulubione anime.
O, no. Ej. No więc oglądasz anime, tak?
No, no fajnie, fajnie.
Fajnie, fajnie.
<laughs> Dobra, następny, nie?
Super. No.
Dlatego chcielibyśmy stworzyć coś ciekawego. Tak poza tym, że jak materiały będą wychodzić co 2, 1 dzień, zobaczymy jak to będzie, to one będą dosyć skaft i myślę, że do tematu wróci się jakoś tak po jakimś czasie i zrobi się to może lepiej, a może nie, nie wiem.
Chciałbym tak jak Kasunio nagrywać PS Vitą ludzi i tak chodzić do nich i z PS Vitą po prostu. To by był dobry motyw.
<laughs> Tak, to dobry content.
Yeah.
Więc chyba nagadałem się. Czy o czymś zapomniałem?
Powiedzieliśmy, że zamykamy kanał. <laughs> Powiedzieliśmy o Pyrkonie.
A właśnie, nie za bardzo subskrybujcie w tej naszej przerwie, ponieważ jeśli będziemy musieli wrócić do tego kanału na początku lipca i zobaczymy, że jest tysiak, to ja nie chcę startować od razu ze specjalem, który miał być przygotowywany dużo subskrypcji temu, miał być robiony, ale nie było czasu.
Mhm. Ta.
Ale w głowie już coś mamy.
Coś tam mamy w głowie, ale no to będzie dużo pracy. Ogólnie.
Więc lepiej nie dobijajcie 1000 w naszej przerwie.
Nie subskrybujcie teraz. Stop, stop, przestańcie.
Stop, stop.
Już w ogóle nic. Uważaj.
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 Ważaj.
Uważaj.
Uważaj. No. Dokładnie.
I nie subskrybujcie już. <laughs>
Ale potem możecie, ale nie teraz.
Ale nie teraz. Tak za miesiąc.
<laughs>
<laughs> I wtedy jak zrobicie, okej, wtedy spoko. Ale teraz
No, bo tylko się nie zgrywajcie, nie?
no.
Więc
Nie dzwońcie do cioci, do mam.
tak sprawa wygląda.
A jeszcze co ważne można powiedzieć na Pyrkonie, będziemy mieli rzeczy, to będziemy rozdawać.
Jezu, zapomniałem. Pyrkon i rzeczy.
No. Znajdziecie takiego Marcela lub Dawida z workami od Świętego Mikołaja i będziemy je nosić.
Tak. Będziemy... W ogóle podejście do nas i przeprowadzenie wywiadu obfituje w ciekawe ciekawości. Raczej nie dostaniecie od nas... Dobra, co od nas dostaniecie? Zorganizuję się z jakieś 15 przypinek, bo mam trochę kasy. Więcej nie, więc są limited, więc warto będzie nas szybko spotkać, bym się wyraził. Ten, kto będzie wolny, ten będzie łaził z giftami, a poza przypinkami dostać będziecie mogli mangi. Ale nie jakieś tam wybitne, <laughs> tylko takie no...
No.
Nie oszukujmy się, trochę nam zalegające albo serie nas <laughs> nieinteresujące. Także ten... O, kalendarz z Attack on Titan też będzie.
O, no.
Nawet dwa. Bo na pewno potrzebujecie w połowie roku kalendarza.
Przyda się. Na 100%.
Więc full informacji. Reasumując, na Pyrkonie będziemy chcieli się z wami spotykać, rozmawiać. Jeśli będziecie chcieli wystąpić w podcaście, będziecie mogli. Do obcych też będziemy pewnie zagadywać, no przynajmniej ja, bo jestem dosyć ekstrawertykiem, jeśli jestem wśród swoich. A tam są wszędzie weeby. Kanał ma przerwę prawie miesięczną.
Chyba że będę coś wstawiał, jak będę miał czas, ale nie spodziewajcie się dużej ilości rzeczy. Będziemy tak trochę mniej.
Jak skoro powiedzieliśmy, że mamy przerwę, to zrobimy sobie przerwę.
Yeah.
Bo w sumie od ponad roku mamy cykliczność, tylko że nikt nas wcześniej nie oglądał, ale tak się zaczyna.
No, wybaczcie, nie? Widzicie te wory pod oczami? Czasami trzeba.
Więc także tak.
Ale spokojnie, nie znikamy jak JJ Joker.
Nie ogłaszamy powrotu, po czym nie wracamy.
Dokładnie.
<laughs> Będzie lepiej.
My nie umrzemy na gorączkę. Damy radę.
Więc klikajcie magiczny żółty guziczek. Nie.
Żółty magiczny guziczek.
Nie klikajcie właśnie.
Nie klikajcie go teraz.
<laughs>
Przynajmniej nie teraz, za miesiąc. No.
Nie róbcie sobie jaj z tymi subskrypcjami. Więc to tyle. Więc do usłyszenia z relacji z Pyrkonu.
Tak, i widzimy się, słyszymy się, no i będzie fajnie.
Oby było.
<laughs> Na pewno będzie. Uuu. Do zobaczenia za miesiąc.
Powinniśmy siedzieć, tak jak zapowiedziano ten stan wojenny w Polsce.
Albo jak powiedzieli, że w Overwatchu 2 nie będzie kampanii. <laughs>
<laughs> Po czym z tego się wycofali, jednak kampania będzie.
No.
Z nową postacią.
Tak, tylko że nie będzie nadal w takim samym stopniu, jak miała być tym główną rzeczą, dlaczego powstał Overwatch 2.
Mhm. Dnia 12 czerwca 2023 roku. Nie no, nie mogę tak. <laughs>
My, nie, jakby może
To trzeba z kopyta, stary.
z kopyta, a może napiszemy, co my chcemy w ogóle powiedzieć?
Z kopyta. Dobra, możesz pisać, bo ja wszystko mam w głowie.
No ale co ty chcesz powiedzieć?
Ja chcę powiedzieć tak. Że się przywitać i że chcemy sprzedać informacje odnośnie Pyrkonu, co będziemy robić, jak to będzie wyglądać. I że zawieszamy kanał.
Super.
A na Pyrkonie co my, stary, będziemy robić? Będziemy, poza tym, że będziemy robić za przysłowiowy psi chuj, to...
<laughs>
<laughs> Poza tym, że będziemy robić za przysłowiowy psi chuj, to mamy wejściówki za darmo. I będziemy chodzić z dyktafonikiem i będziemy wkurwiać ludzi do wywiadów.
Tak.
Wydaje mi się, że w drodze do Poznania będę pisał jakieś pomysły na pytania, bo aktualnie mam ich kilka, ale nie miałem czasu się za to zabrać. Ajajaj.
Dałem się nabrać. Ajajaj! Frau oder Mann.
Odaman! <laughs>
<laughs>